1-1.
Well done, mate. Got some space. Car on the right. Clear on the right. Yellow flag, yellow flag. Be careful there. Yellow flag in sector 1. Yellow flag, yellow flag. Be careful.
Trudno. Tak straciłbym pozycję.
The pit is now open. Green light, go, go, go.
Drive-thru z przodu.
Car on the right. Clear on the right. Car on the right. Clear on the right. Car on the right. Clear on the right. Car on the right. Clear on the right.
Z BMK i tak bym nie wygrał na starcie. Ja mogę wrzucić.
Car on the right.
Rozjebany jestem.
Clear on the right.
No, po środku niczego. Dobra, byle żeby się utrzymać przed te w 5 sekundach za Monentem. LFM Pro odpuszczam, zostanę przy polskich ligach. No, LFM Pro jest strasznie nudne do jazdy. A wśród Polaków to wolę jechać i trzeba promować polski racing, polskie ligi. A LFM Pro no to ech jest. A w LFM Pro też się nie rozwinę i Autri. Jeżdżąc ciągle z tymi samymi typami. Teraz ban na Forda idzie na LFM-ie. Pewnie w następnym sezonie LFM-a byłbym wyżej, bo Fordziarzy by nie było. Ale też nie widzę przyszłości w ACC, jeżeli chodzi o Proligi. Trzeba do LMU się przestawiać albo na ACEVO czekać. Bo na iRacing, ale mi się nie chce na iRacing. Ja już powiedziałem swoje zdanie na temat iRacing i nie będę się powtarzać. Co on robi?
Car on the left. Clear on the left.
Ja chcę startować pierwszy? Bo zawsze jak jest pytanie, co lepsze ACC czy LMU, to przyjdzie iRacingowiec i powie iRacing najlepsze i nie wybieraj żadnych z tamtych. To nie bierze pod uwagę, że jeżeli ktoś nie chce ładować pieniędzy w to i chce sobie pograć na chillku, to nikt nie wyda 400 rocznie, żeby pograć sobie w iRacing plus jeszcze na content. Nie wiem, iRacing dla mnie jest po prostu przehypowane i tyle. Może i bym się tam ścigał, jakbym miał z kim jeździć, ale... Ech, trochę. Po prostu iRacing jest przehypowane. Wybiło się, bo ma dużo contentu. Zawieszenie ma spoko, ale w LMU też masz zajebiste zawieszenie. Ktoś powie, że o, w iRacing masz lepsze hamowanie, ale w iRacing też nie jest realistyczne hamowanie. Może ma bliżej, dlatego, bo ma wyższy brake force, jeżeli chodzi o siłę hamulca, ale to... W ACC możesz palnąć na pałę hamulec, a to dlatego, bo siła tutaj hamowania jest zerowa w porównaniu do innych tytułów. Nawet w LMU jest mocniejsze hamowanie, można koła zblokować, a tutaj ciężko jest nawet.
Skoro jest zabudowana, no to obudową musi odprowadzać ciepło.
Green light, go, go, go.
Nie wiem, ja pamiętam, że raz ugotowałem mozę tak, że mógłbym na niej jajka sobie smażyć.
Car on the left.
Ale nic, nie zmieniało to nic w jeździe i tam służbie.
Clear on the left. Car on the left. Clear on the left.
Dobra, idę zobaczyć, co się dzieje na Onionie. Zaraz wrócę.
Car on the left. Clear on the left. Car on the left. Clear on the left.
Ale ci bumpika ładnego zrobię, no.
Widziałeś? No, przytrzymałem go na trójce, żeby mnie nie wyprzedził na wyjściu.
No nie wiem, Ewo podobno już ma problemy ze sprowadzaniem ciepła.
Kurwa, wyprzeć tego Forda, no niemożliwe to jest.
Dawaj, nie poddawaj się.
Gdybym mnie zwolnił, to by zjechał na mnie.
No wiem, widziałem.
Oj, mi wyjebał z łokcia. To za kurwa flecisko.
Dobra, ładuj się tam. Jak można.
XD. Lepsze wyjście od Forda jeszcze miałem. No i jebany kurwa Aston! Większy prześwit kurwa od BMek mam i ja przecieram, a one nie.
Tylko dolewał paliwo.
O kuźwa, ale rozwałka za tobą. Ile ich tam jedzie?
No, i trzy Mustangi.
No.
Przypomina mi się kurwa Ewa Elfi na kanapie.
To?
O kto?
Skądś znam tą streamerkę.
Ja jeszcze mam jasny samochód, a oni mają ciemne Mustangi. O, Mustangi nie mogą mnie wyprzedzić. Ojoj. Chyba nie wygracie wyścigu. I nawet mi nie jest smutno. O. Ojoj. Ojoj. <laughs> O, myślałem, że mnie wyprzedzisz. No 6 sekund to jeszcze nie są uszkodzenia, Mirias. Może zdychę na okrążeniu chłop traci na tym. Bo on zawsze narzeka, jak nie wygrywa. O, typowy Buffby. O. A, no, z tego samego teamu są. Mustangi zawiniły. Widziałeś?
Ja pierdolę. Piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte, Mustang.
Chłopie, patologia straszna.
Widziałeś gaśnica?
Tak, widziałem, bo akurat u Buffbiego byłem.
Tak. A wiesz, że czemu on się rozwalił? Bo oni mu pisali, że Gadowski GOAT.
O, czekaj, zrobię klipa.
A byłem takim ministrem obrony, kurwa, wyprzedzić mnie nie mógł w Mustangu. O Jezu, odjebałem. W sumie wisi mi, który dojada. Letam. Jakbym potrenował.
Bufi się zabił, Bufi się zabił, patrz!
Dobra, Astonem.
Dobra, Gadowski, jedziesz Bufiego.
Za daleko mam.
Nie no, popie, zaraz jeszcze z nim powalczysz. 3 sekundy masz.
Ty, no to co ten Buffby? Najpierw ciebie wyjebał, żeby potem sam się zabić, no po co?
No wypadł.
Przecież jaki to sens?
Gadowski nie był wysoko.
Nie czaję tej taktyki. Dziwna strategia.
Dobra, piszę mu, że Gadowski idzie po ciebie.
Napisz mu, że zapłaciliście mi, żebym go rozjebał. Napisz mu, że 10 funtów, bo on nie zrozumie, ile to 10 zł. 50.
Powiedz mu, że ponad 3/4 eksponatów w brytyjskich muzeach nie jest brytyjskie, tylko zajebane.
<laughs>
<laughs> Ja pierdzielę. Filipko.
Ty, no ja bym dodał. Więcej niż 3/4. Przecież tam praktycznie nie ma nic brytyjskiego.
No nie, no są jakieś
Patryk wie, bo tam mieszka.
No ja wiem, no przecież jak idziesz do muzeum, to tam nie ma nic brytyjskiego, tylko jakieś archeologiczne rzeczy z Egiptu albo z innych kontynentów.
Pali.
No, wszystko zajebali.
No tak, z Indii, z Australii. No tak. Znajdziesz może jakieś, może mówię, herbatkę i dwa kamyczki z północnej Walii.
Słuchaj,
I to tyle.
Wielka Brytania jest jednym z nielicznych krajów, które nie świętują Dnia Niepodległości, bo wszyscy świętują niepodległość od Wielkiej Brytanii.
Tak.
<laughs>
Dobra, panowie, ja mam bardzo ważne pytanie.
Dobra, czekaj, bo ukok jest walony na pizdę.
A...
Najlepsze muzeum jest w Pradze.
Aha, okej,
Oh my god, co gada. Ło, chłopie!
A, bo tam jeszcze jeżdżenie jest?
Tak, bo Patryk coś mówił. No dawaj.
A, bo on rozjebany przód ma, kurwa.
A nie, dobra.
<laughs>
Co za satysfakcja.
No to dobra, to po wyścigu się zapytam.
Nie no, możesz już pytać, już go wyprzedziłem.
Moralna czy niemoralna?
No to zależy, kto pyta.
Matrymonialna.
Matrymonialna.
Realna.
Dobra, kto dostanie karę za tamtą sytuację, bo jeszcze nikt nie dostał.
Nie, bo się zastanawiałem.
Wszyscy.
No to tam się zastanawiałeś, bo mnie zaciekawiłeś.
Okon dostanie karę.
No właśnie, ja dalej czekam na to twoje pytanie.
A właśnie, pytaj, sorry.
Właśnie, bo
Dobra, to jest pytanie, kto ten.
Ja napisał ziomek, że możesz dostać karę za ten. Za wypchnięcie M4 po pierwszym zakręcie.
A tam wypchnięcie.
Oho.
No nie wiem, jak mnie chłop na krawężnik zepchnął.
To są legalne takie rzeczy, spokojnie.
Ale to...
Nie no, on no na LFM-ie tak.
Tak, do końca roku polskie LFM i polskie serwery w CS-ie, nie?
Czyli teraz...
Ej, ale dobra, wypchnąłem BMK, ale ja
No to jak...
Mamy polskie serwery w CS.
jej nie rozjebałem. W ogóle i tak przecież.
No tak, nie, no bo się zmieścił w torze normalnie.
On jechał jeszcze dalej.
Właśnie, on normalnie był w torze jeszcze, po prostu go przesunąłeś tam o metr, pół metra.
Zresztą zobaczymy replay.
No właśnie mówię.
Ktoś ma dostać 5 sekund kary? Biorę na siebie.
To jest prawdziwa postawa obywatelska. Bierze karę za innych.
Dobra, panie Lipka, zadasz pan to pytanie?
Właśnie.
Wyścigu.
Dobra.
Uj, teraz to niech poczeka dwa okrążenia.
Jeszcze dwa lapy, panowie. Trzymajcie się.
Spokojnie, trochę cierpliwości.
Mózg mi już odkleja, już kurde zdownshiftowałem, jak wychodziłem z zakrętu.
Co wy? Co wy tacy nagotowani?
Mózg nie mózguje.
Bolid nie boliduje.
Jedziesz na czuja, dobrze, dobrze.
Ha! Wywaliło typo, będę P9. XD.
Ała.
No i mamy to. Szkoda, że byłem rozjebany.
Który? Dziewiąty?
Dziewiąty będę.
Mam pytanie. Czy można śpiewać rotę na streamie?
No lekko go pacnąłem, to jest fakt. Uuu.
Co się dalej wydarzyło?
Nie będzie Brytol Brunanka.
Ja pierdolę, co tu się wydarzyło? Ja się dziwię, że ja nie dostałem kary.
To jakaś rota w remiksie.
Chociaż, nie no, miejsce mu zostawiłem w zasadzie.
Nie, to jest błąd ACC, taki z dupy tam.
Ale wiesz co, chyba ktoś go tapnął za nim. I on w ciebie wleciał wtedy. Patrz, teraz.
No. Dobra, kto jechał za nim?
O. O no.
Zobaczmy, czy on był pacnięty jeszcze.
<laughs> Już ten był pacnięty pewnie też.
Nie.